Cześć, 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 witam Was bardzo serdecznie na kolejnej Kawie z Turniakiem. Dzisiaj moim gość, moją gościnią jest Joanna Kraska. Witaj, Joanno.
Dzień dobry Grzegorz, dzień dobry wszyscy, którzy nas widzicie i słuchacie.
No właśnie, słyszę, że jak żeśmy przed chwileczką rozmawiali, jesteś w swoim siedlisku na Kaszubach.
Tak, tak, tutaj się przeniosłam dwa lata temu, jak nastały czasy tej epoki, której wszyscy nienawidzimy i pewnie
Nie, no bez przesady. Ja, ja lubię, powiem ci, nigdzie nie muszę jeździć, jestem w domu.
lubisz. No to dobrze.
Nie, tak, mnie to nie przeszkadza.
To dobrze.
Joanna, czy pamiętasz, kiedy żeśmy się poznali? Co to było za okoliczności przyrody?
Tak, bardzo dobrze to pamiętam i jak sobie też przygotowując się do tego naszego spotkania, przeanalizowałam dokładnie, kiedy to było, tak, to było dosłownie cztery lata temu.
Mhm.
I to, co ciekawe, myślę, że teraz dużą grupę twoich słuchaczy zaszokuje, to Turniak przyszedł do mnie.
Naprawdę? O rany.
Tak, tak.
W jakim sensie?
W takim sensie, że ja byłam odpowiedzialna wówczas za rynek S M E i Soho w firmie Samsung. Odpowiadałam za sprzedaż w tym sektorze. No i chyba twoja firma chciała nawiązać po prostu współpracę. I tak się stało, że najpierw wysłałeś swoich, że tak powiem, współpracowników na tak zwany rekonesans.
Mhm. Aha. Aha.
Przyjechała grupa, grupa na pierwsze spotkanie, gdzie zrobiliśmy sobie taki wstępny, można powiedzieć, że research, bo tak naprawdę poznawaliśmy się.
Aha. Mhm.
No a potem oczywiście na białym koniu w czerwonym garniturze wpadł Grzegorz i dopełnił reszty. Ja nie ukrywam, że wówczas byłam na takim etapie pewnego niedowiarstwa.
Mhm.
Miałam dość mieszane odczucia co do networkingu i jego skuteczności, ale zastosowałeś bardzo, bardzo dobrą metodę do przekonywania, mianowicie zabrałeś mnie po prostu na takie spotkanie.
Mhm. Aha.
Ono miało miejsce, mam nadzieję, że nie zdradzę tutaj żadnej tajemnicy, w Mercedesie w Warszawie.
Nie, nie. Tak.
Bardzo udane spotkanie.
Volvo to było chyba, Volvo. Volvo na Marszałkowskiej, Volvo na pierwszym, tak.
A tak, przepraszam, tak, to było Volvo. Tak, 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 przepraszam.
Mieliśmy jeszcze.
No i rzeczywiście tam zobaczyłam w pełni profesjonalne, świetnie przygotowane przedsięwzięcie z rewelacyjną obsługą. No i właściwie rzecz ujmując, to to był ten moment, kiedy powiedziałam, dobra, nie ma sprawy, wchodzę w to. <laughs> Także taka była nasza historia.
No właśnie, to był początek, a powiedz, jak było później dalej, no bo powiedziałaś, to jest fajne, to chciałabyś, żeby u ciebie działało. No i co zrobiłaś w takim razie, jakie kolejne kroki były, bo wiem, że tam się jakiś follow-up był dalej, coś żeśmy dalej.
<laughs> No tak, follow-up to chyba trwał nawet pół roku, z tego co pamiętam. No bo to jak to w korporacjach, w, Wszystkie tego typu przedsięwzięcia muszą być zaakceptowane, przeprocesowane. Jest wiele osób po drodze, która musi złożyć swój szanowny podpis, żeby nabrało mocy.
Tak.
No więc mniej więcej pół roku trwały nasze przygotowania, ale to też nie było tak, że to był czas zmarnowany. I tutaj też chciałabym chwilę zatrzymać się nad taką kwestią, do której i tak nawiążemy w przypadku rozmawiania o Twoich pięciu P, mianowicie o przygotowaniu, które po Waszej stronie było bardzo, bardzo profesjonalne i to, co było najważniejsze i to, to też, co mnie przekonało, podejmując decyzję, że tak naprawdę zdjęliście z nas całe odium tego, czego najbardziej nie lubimy w sprzedaży, mianowicie przygotowania przedsięwzięcia, tak?
Mhm. Aha.
Czyli, czyli tych rzeczy, które dla nas nie są, że tak się wyrażę, brzydko mięsem, a trzeba je po prostu zorganizować, czyli kawa, sala, goście, cała oprawa, pomysł, jak to wszystko sprzedać, więc, więc to było bardzo pomocne i nie ukrywam, że to był taki duży argument za tym, żeby, żeby po prostu zrobić to z wami.
Czy były to eventy, gdzie zapraszaliśmy klientów z targetu, który dla was był istotny, to było firmy mniejsze, średnie, tak?
Tak.
To było...
Tak, dokładnie to była, to była, to był cykl spotkań. Odbyły się bodajże trzy. Któreś nam nie doszło do skutku, bo się zaczęła historia pandemiczna. No a przedsięwzięcie miało na celu przede wszystkim ściągnięcie klientów ze, z tego segmentu S M E i Soho, którym, w którym szczególnie byliśmy zainteresowani. No i tak naprawdę wykorzystaliśmy te spotkania z taką ideą, żeby tak naprawdę propagować nasze produkty, technologie, pokazywać klientom, co nowego produkuje i, i wytwarza Samsung, więc to były spotkania stricte związane ze sprzedażą jednak, aczkolwiek, jak się później okazało, owocowały różnymi innymi kontaktami, które nie były tylko i wyłącznie kontaktami sprzedażowymi.
O. Natomiast to, co mnie wtedy bardzo zaintrygowało, to to, że <clears throat> ta, twój zespół handlowców, wiadomo, no, handlowcy spotykają się z klientami na co dzień one to one, prawda?
Tak.
I w momencie, kiedy no, pojawia się na tej sali kilkadziesiąt osób, to nie jest takie trywialne dla nich no, pełnić różne role, troszkę tymi gośćmi się zająć, bo nagle no, to jest dla nich niecodzienna rzecz, prawda? No, tego typu sytuacje nie są zbyt często.
Tak, to znaczy na pewno, tak jak powiedziałeś, normalną sytuacją jest to, że umawiamy się z kimś na spotkanie, jesteśmy przygotowani do tego spotkania, bo zazwyczaj jadąc do, do klienta wiemy, z kim się spotkamy, wiemy, co będzie roz-, przedmiotem tego spotkania.
Tak. Service sales robi, to.
Tak, a tutaj no, trzeba trochę, że tak powiem, iść na żywioł i jak to mówisz, powłóczyć się po sali, pozaczepiać tych klientów. Tych P pewnie znalazłoby się więcej niż pięć w tym twoim
No. Tak. Modelu.
modelu. Więc rzeczywiście to była sytuacja dla części osób nowa. Część osób oczywiście czuła się w tym jak ryba w wodzie, bo tak jak wszędzie mamy różne doświadczenia. Zespół też, którym zarządzałam, miał bardzo różne doświadczenia. Osoby były z różnych dziedzin, więc, więc byli tacy, którzy po prostu od razu to poczuli i po, to było flow, popłynęli razem z tym nurtem, ale rzeczywiście były takie osoby, które musiały przełamać jakieś tam swoje lody. Aczkolwiek to, co mi, mi się bardzo, bardzo podobało, to to, że tak naprawdę nie było tego widać.
Aha.
Że na tyle grupa była też zaopiekowana i ty tutaj też spełniłeś tą swoją rolę, widząc, że jeżeli ktoś tak nie czuje zbyt komfortowo, to, to, to wpadałeś i mówisz, jeszcze poznaj tego, a jeszcze porozmawiaj z tym, tu warto, a może pan by po, po, poznał tutaj kolegę.
Moderatora takiego, tak.
No i to rzeczywiście było bardzo naturalne, bardzo swobodne. No i chyba dla nas wszystkich, dla całego zespołu była to taka dobra lekcja, jak sobie radzić w sytuacjach takich dużych przedsięwzięć jak konferencje, jak spotkania dotyczące właśnie prezentowania produktów, czy, czy po prostu nasza bieżąca praca z klientami. Fajne doświadczenie.
Świetnie. Dla osób, które nas widzą, słyszą, napiszcie na czacie, czy nas widać, czy nas słychać, w jakich jesteście okolicznościach przyrody. Natomiast teraz przechodząc dalej właśnie, bo jak tu wspomniałeś o tej metod-, mojej metodzie pięć P, to właśnie z tego obszaru networkingu na wydarzeniach, na targach, konferencjach, na takich prezentacjach, przygotowanie, przełamanie lodów, pogaduszki, pogawędki, przemieszczanie się, podtrzymanie relacji, które przychodzą ci tak, a z którymi jakoś ćwiczyłaś i jakbyś się z nami podzieliła swoimi tutaj doświadczeniami.
Tak. No niestety jestem typowym człowiekiem ze sprzedaży, czyli najlepiej mi, mi wychodzi ten środek.
Aha.
<laughs> Czyli, czyli największy dyskomfort czuję chyba mimo wszystko w przygotowaniu.
Aha.
I to jest rzecz, której ty zresztą chyba też powiedziałeś, że bardziej cię stresuje przygotowanie niż samo wystąpienie.
Tak.
I, i chyba jesteśmy z tego samego, że tak powiem, miotu, bo ja mam dokładnie tak samo.
Gliny, tak.
<laughs> Dokładnie nie lubię tej fazy przygotowywania się, aczkolwiek mam świadomość, że jest ona niezmiernie, niezmiernie ważna. I to też przy tej współpracy z wami bardzo fajnie wyszło, że te elementy właściwie mieliśmy zdiagnozowane na samym początku wszystkie, które trzeba tak naprawdę przygotować, jakie lekcje odrobić, wypunktowane wszystko i, i zaopiekowane w takim sensie, że każdy dostał swoją rolę do odegrania, tak? Każdy wiedział, za co jest odpowiedzialny, za jaką część tego przedsięwzięcia bierze na siebie zobowiązanie. No więc to przygotowanie to jest rzeczywiście u mnie coś, co najbardziej mnie deprymuje zawsze i nieważne, czy to jest małe przedsięwzięcie, czy duże, Zawsze spędza mi to sen z powiek, aczkolwiek jak już dochodzi do, do tego momentu, kiedy jest show, no to już jest pełen luz, pełna swoboda.
Scena, scena jest twoja, scena jest twoja, brylujesz, tak. Natomiast ja,
Może nie aż tak, ale rzeczywiście czuję się w tym dobrze.
natomiast na pewno przy tym przygotowaniu to myślę sobie, że czy, ciekaw jestem, jakie ty masz patenty na to przygotowanie. No wiadomo, jak jest się szefem sprzedaży, to ma się ludzi, którzy mogą nas częściowo od tego odciążyć, nie? Albo się kontraktuje tak, jak nas zakontraktowałaś.
Tak, to znaczy ja mam dwa sposoby na to, bardzo, bardzo moim zdaniem proste. Pierwszy to po prostu siadam i to robię <laughs> i nie dyskutuję. <laughs> Nie dyskutuję sama ze sobą, tylko po prostu mając tą dyscyplinę jakąś taką życiową, no to mówię sobie, tutaj Kraska nie ma, że tak powiem, miękkiej gry, proszę siąść i robić robotę.
Zero prokrastynacji takiej.
A druga rzecz to jest właśnie to, co powiedziałeś, to jest niezmiernie ważne przy jakimkolwiek przedsięwzięciu, to jest delegowanie, tak? To jest tak naprawdę umówienie się z zespołem, czy też z partnerem, z którym się robi takie przedsięwzięcie, kto za co odpowiada, bardzo jasne podzielenie tych obowiązków. No i to, co jest niezmiernie istotne przy takich przedsięwzięciach, no to też takie checkpointy, tak? Sprawdzanie, czy wszystko idzie tak jak należy, czy jesteśmy o czasie, czy nie daj Boże, coś nam się tutaj rozsypało. No bo, no bo wiemy, że to jest, to jest tylko, że tak powiem, aranżacja i zawsze może się coś z tej sceny, że tak powiem, wysypać, więc
Posypać, posypać. No na szczęście na naszych wydarzeniach się nie posypało.
nigdy.
Natomiast to, co mi się bardzo podobało, że ponieważ to było kilka wydarzeń pod rząd, w zasadzie to byli ci sami ludzie na każdym wydarzeniu, prawda?
Mhm. Tak.
To jest tak, że im się ta wiedza, mówiąc takim językiem obecnej tej, ugruntowała.
Tak, zdecydowanie. Też to widać było ewidentnie na, taki progres było widać po prostu, jak wyglądało pierwsze spotkanie, że tam rzeczywiście było trochę, że tak powiem, kwadratowo, w takim sensie, że właśnie nie, nie czuliśmy się w pełni swobodnie, że gdzieś tam, jak to się mówi, baletnicy i rąbek u spódnicy, ale już na tym kolejnym, czy tam trzecim, no to już była taka swoboda.
Galareta.
Mam takich swoich faworytów, którzy po prostu tak brylowali, że, że naprawdę miło było popatrzeć też, jak te kompetencje właśnie wewnętrzne gdzieś tam rosną.
No dobrze, a powiedz mi, czy pozostałe rzeczy, czyli i przełamywanie lodów nie ma problemu, i pogaduszki, pogawędki, a jak odchodzenie od grupek ci wychodzi, bo to na wydarzeniach dla części ludzi ta konwencja nie jest taka oczywista.
Mhm. Wiesz co, tak, i to jest rzeczywiście coś, co myślę największy dyskomfort wywołuje u, chyba u wszystkich, bo to zawsze nawet z przyjęcia, jak wychodzimy od ciotki na imieninach, to trzeba to zrobić w jakiś tam sposób, powiedzmy angielski.
Fajny, tak.
<laughs> Tak. Więc tutaj to też jest rzecz, którą, z którą ja na przykład nie mam osobiście problemu, bo Ym, po prostu staram się być jak najbardziej naturalna i swobodna i też wiem, że po drugiej stronie jest człowiek i on ma też swoje, y, że tak powiem, potrzeby. I jakby tutaj to nie ma dla mnie większego, nie stanowi to dla mnie większego pra-, problemu. No i też nie ukrywam, że gdzieś tam wykorzystuję te twoje, czy tam uderzenie, no to fajnie było, to zostajemy w kontakcie, tak, to, to, to jesteśmy już umówieni, y, mamy do siebie namiary, to powodzenia, idziemy dalej, tak, uśmiech na ustach i, i do przodu.
Tak jest. Tak jest.
Także mm, większym, y, większym dla mnie problemem jest, jak już rozmawiamy o tych, ym, grzechach zaniechania, to powiem szczerze, jest podtrzymanie tych relacji.
Aha. No. Mhm.
I, y, tutaj, ym, tak naprawdę, jak sobie popatrzę, y, wstecz na te swoje aktywności zawodowe, to tak naprawdę najważniejszym, y, branżą, w której najbardziej wykorzystywałam networking, były finanse, czyli ubezpieczenia w moim przypadku.
A.
I tam rzeczywiście trzeba powiedzieć wprost, że, y, to jest branża, która jest bardzo wymagająca i bardzo oparta na relacjach i kontaktach i tam bez tego no po prostu to, to nie ma siły, nic się nie zrobi.
Tak, tak.
Ym, tutaj, y, pracując w Samsungu mi-, miałam to szczęście, że tutaj produkt był takim produktem, no, mówiąc brutalnie, pożądanym i też było trochę łatwiej z tymi klientami, że, y, no zawsze oni byli.
A.
To oni się dopytywali o ten produkt, to oni zabiegali o ten kontakt.
Tak. Tak.
Em, I to niestety ma taką bardzo złą, em, y, rzecz ze sobą niesie, mianowicie, że trochę się człowiek zaczyna rozleniwiać i mówi, no jak już przychodzą sami, to po co to tak, że tak powiem, o to zabiegać.
A. Się napinać. <laughs>
Aczkolwiek całe szczęście, że mam w, w, w tyle głowy te swoje doświadczenia z pozostałych innych, y, dziedzin, z pozostałych branż i wiem, że pycha kroczy przed upadkiem i należy bardzo szybko zapomnieć o tym, że ktoś do nas przyjdzie sam i rzeczywiście podtrzymywać te relacje.
Aha.
Ym, no i mam tego świadomość, y, i wiem, że to jest bardzo ważne, ale też wiem, że to jest mój najsłabszy, że tak powiem, punkt w całym tym przedsięwzięciu. O ile mam swoje sposoby na przygotowanie, o tyle myślę, że tutaj jeszcze nad tym muszę popracować.
No właśnie. I tutaj kłania się coś, co będziemy tutaj jeszcze razem tutaj ćwiczyć, mianowicie LinkedIn. <clears throat> LinkedIn.
Tak jest.
Bo rzeczywiście dzisiaj to podtrzymanie relacji dzięki social medium jest banalne. No, y, słaba rzecz jest taka, że na razie tylko <clears throat> no, cztery miliony Polaków z hakiem profesjonalistów jest na LinkedInie, przy Facebooku, jak popatrzymy, dwa, szesnaście milionów, to to jest parę razy mniej.
Mhm.
Z drugiej strony też jest tak, że niestety <clears throat> pewnie te dziesięć, może dwadzieścia procent jest aktywna. Sama wiesz po sobie, bo też jak patrzysz, ile masz kontaktów, jak jesteś aktywna do tej pory, to, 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 to nie było zbyt dużo tego.
Tak.
Natomiast to, to moja taka właśnie, moja taka podpowiedź dla wielu osób, które no, dla nich podtrzymanie relacji jest trudną rzeczą, to rzeczywiście <clears throat> Mnie się tam, bo tak żartuję sobie, około mniej więcej trzydzieści tysięcy kontaktów w tej chwili mam. <clears throat> Jakoś tym zarządzam, więc myślę, że ty...
Niezłe miasto.
<laughs> Jezu, ja, no, to wiesz, ja jednak, no dobre, dwa razy z hakiem dużo od ciebie zawodowo pracuję, bo już jestem, prawda, więc tego się zebrało więcej.
Dobrze, dobrze tam. <laughs>
<laughs> Spijajmy sobie z dzióbków. No właśnie, a, te, a teraz powiedz, takie twoje rady, czy takie twoje, właśnie może najpierw jakie, jakie, takie, jakie twoje porażki, czy coś to tak uważałaś, że no można było następnym razem takie lessons learned jakieś, którymi chciałabyś się podzielić.
Tak jest. Ym, tak, no ten główny grzech zaniechania u mnie to jest właśnie podtrzymywanie tych relacji. Ja tego nie będę ukrywała, tak, że to jest jakby coś, co...
Mhm.
Ym, y, i ja mam też świadomość tego, że to wynika też z wielości kontaktów, które gdzieś w sprzedaży się posiada, tak?
Tak. No.
I, em, tak naprawdę pandemia była takim też, e, fajnym momentem na to, żeby zrobić sobie rachunek sumienia i powiedzieć, dobra, e, zawsze byliśmy przekonani, że tu konferencja, tu kolejne wydarzenie, tu jakiś znowu event, no to znowu poznajemy nowych ludzi, tutaj gdzieś się pojawiają nowe relacje, nowe kontakty. Mm, no i nagle przychodzi pandemia, zostajemy zamknięci w domu, kończą się eventy, kończą się spotkania. Owszem, w drugim roku pandemii już trochę okrzepliśmy i zaczęliśmy sobie radzić, tak?
Tak.
Nauczyliśmy się korzystania z różnych narzędzi, nauczyliśmy się organizowania różnych rzeczy w, em, eterze, no ale powiedzmy sobie szczerze, no ten pierwszy rok to był rok, y, ciężki, ciężki.
Tak. No, specyficznie. O.
Ja pamiętam taką swoją rozmowę z kolegą z firmy, że tak powiem, siostrzanej, też z branży I T, który mi powiedział wprost, że on w przeciągu pierwszego roku pandemii zawarł dwa nowe kontakty. E, no bo wiecie, no skoncentrowani byliśmy przede wszystkim na bieżączce tak zwanej i na tym, żeby jakoś sobie poradzić, tak?
Tak. Poukładać to.
E, więc, więc to też była taka nauczka i taka mocna lekcja tego, żeby jednak zadbać o te kontakty i je, i je na, na bieżąco gdzieś tam update'ować i na bieżąco gdzieś tam do tych kontaktów wracać. I takie jest moje postanowienie głębokie i za-, zamierzam w nim <laughs> wytrwać.
Tak, będę cię, że tak się wyrażę, tutaj lekko wspierał i będę twoim sparring partnerem, bo powiem ci, że no, w ciągu swojej kariery zawodowej rzeczywiście też te kontakty jako osoba zajmująca się sprzedażą mam, yy, tak żartobliwie mówiąc, pierdyliard.
Obserwował.
Natomiast pewnie tak jak z, z tobą i z kilkunastoma przynajmniej osobami, które tutaj na kawie były, to te relacje z kilkudziesięcioma rzeczywiście są takie jakoś, gdzieś ta chemia jest większa i plus to też nie ukrywamy.
Tak.
Jest tak, że, że, że każda z nas, każdy z nas no, jakiś kawałek rynku obserwuje, na jakimś kawałku rynku się ob-, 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 jest aktywny, aktywny i okazuje się, że nagle w którymś momencie warto połączyć siły, żeby ta synergia była, jak człowiek nie rywalizuje, to może współpracować, może tutaj, prawda, się na różne sposoby wspierać. Także myślę, że tutaj też zaprosimy osoby, które nas tak.
Tak. Ym, Y, dla mnie też takim super doświadczeniem, jeśli chodzi o networking, było to, że przez dwa lata, mm, miałam ogromną przyjemność bycia wiceprezesem w Stowarzyszeniu Absolwentów M B A w Trójmieście. Y, I myśmy bardzo mocno wówczas się an-, angażowali w to, żeby, em, w tym stowarzyszeniu coś się działo, żeby zapraszać ciekawych ludzi, którzy będą opowiadać o swoich biznesach, o swoich, że tak powiem, też różnych przygodach, em, zawodowych.
Aha.
I nie ukrywam, że bazowaliśmy przede wszystkim na networkingu i te ciekawe osobowości przyciągaliśmy przede wszystkim poprzez sieci naszych kontaktów. E, siadał po prostu zarząd i, i, e, zastanawialiśmy się, kto kogo zna, kto może ma telefon do prezesa Olechnowicza, żeby go zaprosić, tak. kto zna Lidię Buksak, żeby była u nas mówcą.
Tak jest.
I, i nie ukrywam, że to był też świetny poligon, żeby, mm, żeby po prostu na-, nabrać takiego, em, dobrego nawyku korzystania z tych swoich, e, kontaktów, bo ty też chyba kiedyś powiedziałeś, że gro ludzi, y, chce pomagać, ale jak trzeba poprosić o pomoc, no to gdzieś tam zaczynamy się łamać wewnętrznie.
Tak. Ego, ego nas gdzieś tam trochę blokuje.
Nie no, ja mam prosić kogoś tutaj o pomoc i w ogóle.
Tu taki prawda, o, wielka afisza.
Tak jest. Dokładnie. No i gdzieś rzeczywiście to jest też taka lekcja, żeby po prostu mając kontakty, spróbować z nich skorzystać w różnych sytuacjach, nie tylko w takich, kiedy, kiedy my chcemy, że tak powiem, e, się może, e, wesprzeć kimś, ale, ale ró-, również kiedy my potrzebujemy wsparcia. Więc świetny poligon.
To widzisz, fajnie, że świetnie rzeczywiście, że to Stowarzyszenie Absolwentów, wiem, że tam kiedyś miałem kontakty, też podczas tej pandemii i absolwenci I S M mnie zaprosili i Klub Akademii Ekonomicznej z Krakowa zaprosił też rzeczywiście absolwenci, tam jeszcze parę innych stowarzyszeń, organizacji, więc rzeczywiście tutaj nagle się okazało, że te stowarzyszenia, które w Polsce tak różnie działały, tutaj ta ich racja bytu dużo, dużo, dużo okazała się, że jest jeszcze, jeszcze większa.
Tak.
Tutaj tak pomaleńku zbliżając się do końca, to te powiedzmy taką rzecz, bo zajmowałaś się zarządzaniem sprzedażą. Miałaś w swoich zespołach, jaki największy zespół miałaś? Ilu ludzi w zespole?
No największa, e, e, grupa sprzedażowa, oczywiście nie, nie bezpośrednio podlegająca pode mnie, no ale to było ponad sto osób.
Ponad sto osób. Więc powiedz mi, tak w tą stronę troszkę taka twoja, twoja taka jakiś best practice. Ja w tej chwili budując programy za firmę na LinkedInie, czyli to rzecznictwo pracowników, dajemy to ludziom jako szansę rozwoju, bo uważamy, że no, część ludzi chce mieć kartę multisportu, część to, część to, część to. No, różnym ludziom dajemy różne rzeczy i okazuje się, że część osób właśnie takie, takie narzędzia też im się gdzieś podobają, akurat im pracuje. Że jak powiedziałaś, miałaś tam setkę osób, to prawdopodobnie dziesięciu bez kłopotu na LinkedInie może fajne rzeczy pisać i to nie trzeba ich do tego przymuszać, namawiać, tylko trzeba im pokazać, jak to robić, ewentualnie delikatnie pomóc przełamać bariery, a potem już to się do pewnego stopnia samo dzieje.
Mhm.
Czy tu jakieś miałeś swoje jakieś najlepsze praktyki, jak mogłabyś się podzielić?
E, tak, szczególnie, mm, przed Samsungiem pracowałam przez pięć lat w firmie software'owej, która produkowała, mm, e, y, mm, software edukacyjny. Sprzedawaliśmy to na całym świecie, w wielu krajach. Y, I tak naprawdę głównym narzędziem pracy osób, które obsługiwały rynek ten międzynarodowy, no to były narzędzia typu LinkedIn, typu Facebook, no bo jednak em, szczególnie do pozyskiwania, jak to się ładnie w sprzedaży mówi, tych zimnych, y, kontaktów, tak, to, to, to niestety, ale trzeba było wykonać tą katorżniczą pracę pod tytułem przekopanie się przez, przez masę kontaktów, nawet tych, których się jeszcze u siebie w sieci nie miało.
Tak. Leadów. <clears throat> Leadów.
I rzeczywiście, mm, i rzeczywiście są takie, mm, dziedziny w sprzedaży, gdzie, gdzie po prostu trzeba to zrobić.
Tak.
Em, Druga rzecz, i to też widzę, po, rozmawiając ze swoimi kolegami z różnych, em, innych firm, m, bardzo duży nacisk firmy kładą właśnie na rozwój tych kompetencji i poruszania się po, po, profi-, po social mediach z racji tego, że no umówmy się, to życie się tam w bardzo dużej mierze przenosi.
Social media. Przenosi.
Tak jak w sprzedaży mamy odpływ do e-commerce'u, z tej takiej typowej sprzedaży, jak to się ładnie mówiło, e, door-to-doorowej, bardzo polskie ładne określenie, no to odpływa nam to do, do sieci. Tak podobnie się dzieje z naszym życiem. Bardzo dużo rzeczy robimy w sieci, sami widzimy, gdzie podtrzymujemy kontakty. Nie będę wymieniać tych wszystkich komunikatorów, z których korzystamy, żeby nie robić reklamy, <laughs> ale, ale, ale sami widzimy po sobie, że, że ewaluuje to właśnie w tym kierunku. I uważam, że nie, nie jest pytanie czy, Grzegorz, tylko kiedy.
Tak.
I myślę, że nie ma już nawet pytania kiedy, tylko trzeba po prostu to zrobić już.
Kiedy?
Mam koleżankę, która, y, y, zaczęła od niedawna bardzo aktywnie, y, uczestniczyć w życiu LinkedInowym.
Jak? Mhm.
Y, I ona mówi wprost, że, mm, ona sobie nie zdawała, jaką siłę rażenia ma, ma po prostu bycie tam.
Mhm.
Ile nowych kontaktów, ile nowych, ym, fajnych relacji się gdzieś tam tworzy. Ym, no i myślę, że czy lubimy, czy nie lubimy, no to, no to już jest jakby druga, druga rzecz, ale, ale no bo t-, ja twierdzę, że nie ma co iść pod prąd w sytuacji, kiedy świat się zmienia, tak?
Wtórna rzecz. Tak jest. Nie ma co się z koniem kopać, trzeba tak.
Absolutnie. Gdybyśmy byli tacy bardzo pod prąd, to nikt pewnie by dzisiaj nie smyrał, tylko byśmy dalej przyciskali klawisze, a co gorsza może kręcili tarczą, tak? W telefonie, więc, więc to jest na, na, kolej rzeczy, która po prostu jest i nie ma się na co obrażać.
Dokładnie, dokładnie.
I to, co myślę, my jesteśmy też, Grzegorz, fajnym przykładem tego, że nawet w każdym wieku można.
Tak.
<laughs>
Ja szczególnie, jak mówię, jestem stypendysta zusu już od dwóch miesięcy, w związku z czym ja już jestem zupełnie inna, na ten świat patrzę z innym. To natomiast zbliżając się do końca, jeszcze raz dziękuję Ci, że przyjąłeś zaproszenie.
Mhm.
Dla osób, które skomentują, też będziemy mieli drobne prezenty, bo są te moje książeczki, jedna z absolwentem, z absolwentem Łęby, Romanem Wendtem o networkingu, napisana już dawno, dawno temu, później wznowiona, no i nigdy nie stój sam. Dla tych, którzy skomentują, zalajkują, tam będziemy wybierali jakąś tam drobny gifcik z twoim podpisem i z moim wyślemy. To dla tych, którzy rzeczywiście chcą te swoje kompetencje networkingowe rozwijać, także bardzo wam dziękujemy za uwagę, bardzo dziękuję tobie za tutaj udział. No i w takim razie rozumiem, że widzimy się już niedługo na może moim śniadaniu B N I Wspólna, może na Venture Cafe, może na jakimś innym evencie, bo to właściwie jesteśmy zwierzęta eventowe, to lubimy.
Grzegorz, z tobą zawsze. <laughs> Także ja też dziękuję wszystkim, którzy, którzy poświęcili nam dzisiaj czas.
Bardzo dziękuję.
Życzę wszystkim miłego dnia i pysznej kawy.
Wszystkiego dobrego, cześć.
Pa!